Teraz chciałam wam przedstawić pana Henia, który jest z nami. Panie Heniu, pan już jest z nami ponad 5 lat.
No tak będzie dziś.
Tak, który ma 71 lat, nie ma rodziny, nie ma pan rodziny żadnej.
Siostrę tylko, ale z nią tu.
Nie utrzymujecie żadnych...
Ja nie jeżdżę do niej po prostu, bo zawsze ma żale zawsze, pretensje.
Aha. No i pan Henio jest osobą bezdomną, został eksmitowany przez miasto stołeczne Warszawy. I pan Henio ma emeryturę, cały czas pracuje, ale jest też bardzo chorym człowiekiem, bo pan ma coś z ręką, prawda?
Tak. I znowu miałem, bo miałem, no, nie życzę, no.
Nóg. Naczyń, żył, miażdżycę żył, tak? Tak ogólnie.
Tak, żył, no.
Pan Henio jest chory bardzo na serce. Ma wstawiony rozrusznik, tak?
Tak.
Ale mimo wszystko pracuje, jest bardzo aktywny i czeka na mieszkanie socjalne. I tutaj chcielibyśmy jakby zwrócić się do urzędu dzielnicy, żeby przyspieszyło panu Heniowi wreszcie ten przydział tego lokalu, ponieważ pan Henio czeka długo. Jest coraz starszy, nie coraz młodszy, coraz bardziej chory. Jak wiadomo, każdemu się zdrowie pogarsza. Ale pan powie nam coś o sobie, panie Heniu. Pan mieszkał z mamą, tak?
Mama potem zmarła i potem, a jak zmarła, akurat eksmisję dostała. No.
Ale co, pana mama też była chora? Pan się opiekował mamą?
Mama już zaczęła dostawać po prostu już, traciła już pamięć.
Aha, czyli...
Psychika już ją gubiła, pamięć i tak dalej.
A ile mama miała lat, jak zmarła?
Nie wiem, nie pamiętam.
Nie pamięta pan.
Tak, bo to już 10 lat było.
No zgadza się pana mama. Ale panie Heniu, a jak panu się mieszka tutaj z nami? W domu dla bezdomnych?
No dobrze.
Proszę powiedzieć coś.
No dobrze, no.
Proszę opowiedzieć, jaki pan ma pokój. Nie będziemy nagrywać w pokoju, bo to jest jakby osobista sprawa pana Henia.
No, tak.
Tylko proszę powiedzieć, jaki pan ma pokój.
Pokój duży, telewizor i tak dalej, no.
I pan mieszka sam w pokoju, tak?
Tak.
No dobrze, ale pański pokój też wymaga remontu, prawda?
Tak.
Malowania, odświeżenia, przydałoby się nowe łóżko.
No.
Ale ogólnie jest pan zadowolony z tego, że pan z nami jest i że no po prostu aż pan nie dostanie mieszkania, będzie pan z nami, tak?
Tak.
Pan powie coś jeszcze od siebie.
Tak. No jak nie dostanę, będę musiał, zmuszony zostać przecież, nie?
No bardzo <laughs> dobrze.
Normalne przecież chyba, nie?
No.
Nie pójdę po ulicach szwendać.
Nie, nie, oczywiście, że nie.
No.
No i tak w ogóle to jakie jest pana marzenie na przykład? Jakie pan ma marzenie?
Dostać jakiś kąt, no.
Mieszkanie.
No.
I o to będziemy jeszcze raz jakby apelować w tym tygodniu na piśmie nasze stowarzyszenie do Urzędu Dzielnicy Praga Południe. No to panie Heniu, to zdrówka, bo pan musi odpocząć, bo pan jest po pracy, prawda?
Tak.
Dziękujemy, że pan pozwolił się nagrać i był tutaj z nami. No i że pan jest z nami.
Dziękuję. Tak jest.
No, to do widzenia, panie Heniu.
Dziękuję.
Tak by go trafił to za telefon. Co i rusz to. Dziękuję. Jeszcze przydałyby się grabie, żeby te.
No grabie są.
Gdzie są? A, tam.
Oczywiście. I właśnie nagram, że jak tu pani wkłada. Fajnie, o proszę, pani Kazia już, pani Ula tam też.
Pani nie robi.
Pani nie robi, tylko ręce.
A ja pani jeść kupuję.
No ale nie troszeczkę. Zjem, moleki muszę wziąć. O, dziękuję bardzo. Pyszny obiadek dzisiaj. Dzięki. Pomyję. Tego, panie Wojtku.
Dziękuję.
Dobre.
Mhm.